Na dwór pod blok tutaj idziesz?
A kto idzie?
No nie wiem.
Powiedz mi, kto kurwa idzie, to pójdę.
No ja.
Marka to na nie wiesz, bo cię wywali pięć razy.
To idzie?
Idziesz, czaja? No chuje wysłane!
Stajesz Marka możesz brać, ale na własną odpowiedzialność.
Co?
S- Marka możesz brać, ale wiesz, na własną odpowiedzialność.
Idziesz? Czaja, chodź.
Gdzie wy chcecie iść?
No nie wiem, godziny.
Ej, nie idę.
Chodźcie na dwór!
Właśnie.
Nie, P, ej, grubas, nie idź, bo ty nie możesz.
Idę się już napierdolę!
Ale gdzie? Z kim?
Sam kurwa!
A, a nie masz kasy przecież, wiceroje ci zabrali.
Mam kurwa jeszcze dwadzieścia złotych!
A skąd?
Okręt.
A mama mi dała.
A dlaczego ci dała? Na, pe na petardy ci dała, nie?
Idź się jej zapytaj. Nie strzelam jakimiś gównianami petardymi.
A dlaczego?
Bo są złamane.
Ale są też proste takie.
Kurwa, ja wolę złamane.
To sobie kup złamane.
Stanie D J gruba, zakos, peon, czaja, bezlitosny chuj.
<laughs> Twój stary.
Jak kurwa w ziemi leży.
A stara?
Nie chce mi się.
To kurwa nie idziemy, chuj mam w dupę.
Dlaczego nie idziecie?
Bo nie, kurwa, idę spać.
No weź, grubas.
Jebało was stado pingwinów, idę spać.
Ale... <laughs> A po co idziesz spać?
Dam ci zagadkę.
No, dawaj.
Czekaj, jak to było? A, już wiem. Dałbyś dupę Murzynowi za pomarańcze?
Nie.
A za dwie pomarańcze?
Nie.
A za łyżkę zupy?
Nie.
A za cały talerz zupy?
Nie.
To za co byś dał?
Za nic.
Czyli za darmo!
Ale ci powiedział.
<laughs>
Pojebiec!
Ja ze dwóch zapiekankę jem.
To spierdalaj, ty łysy grzybie.
Ja z niego nie wyrabiam.
Też już.
Co?
Zaraz idę od niego.
Dlaczego?
Nudzi mi się.
A gdzie idziesz?
A wsiad.
No nie, nie idź, dobra. Ej, grubas.
Nara.
Dlaczego?
Bo idę stąd.
Dlaczego?
Nie, zostań.
A przecież powiedziałeś, że idzie stąd.
Nie idę.
Ej, Kuba! Wstaniec!
Jaki Kuba?
Staniec poszedł jeść.
Muszę zrać.
No to niech mi da zapiekankę.
Sam pierdzieli.
A ty przecież chudy jesteś.
Ale chcę być gruby.
Czyli, że chcesz być jeszcze grubszy niż teraz gruby jesteś.
Ty kurwa, o której taksi cztery leci?
Nie leci dziś.
Kurwa, jak leci na jedynce?
Nie leci.
Dwudziesta druga, ale ile?
Gruby to było rok temu, pomyliło ci się.
No właśnie.
Weź ty się pierdolni, idę zjeść sałatkę.
A po co?
Czekaj.
A z, a z czym? Sałatka?
Czekam, da, dam ci mojego psa, pogadasz se z nim.
Skąd on się urwał?
Z choinki.
Kurwa z bombki.
Nie no, bo by się zbił.
Co by się zbiło?
Bombka.
Chuja by się zbiła.
To tu.
Jaki ty Marek jesteś głupi? Wszedł na metkę i mi się pyta, gdzie jest, gdzie jest Marek.
Kurwa, to nie ja pojebie, nie jestem na Metinu.
Nie wcale, a Red, Red Hat to, to kto?
Damianek pewnie.
No i weź.
No kurwa, naprawdę.
Napiszę mu, że... Napiszę mu, że...
Jestem już.
Ej, powiedz, żeby zadzwonił do Marka.
Gruby.
Czekaj, kurwa, bo nie wiem, gdzie telefon mam.
Udawał, udawał, co nie?
No.
Grubas. <laughs> Grubas. Udawał, co nie?
Wow.
Czekaj, <laughs> może nie. Grubas. Ej, grubas.
Damianek mówi, żebyś przyszedł do niego.
Ja pierdolę telefon z kieszeni, kurwa mać.
Grubas.
Gruby idź do Damianka.
Polkiego.
No bo Damianek mi tak mówi, żebyś do niego szedł.
A się zajebałem bardzo, to będę żygał u niego jeszcze.
I z czego się kurwa śmiejesz?
Bo za młody jesteś.
Ty, jestem kurwa starszy od ciebie.
Ta, ile masz lat? pięćset.
Kurwa. Kobiety o wiek się nie pyta.
Słyszałeś go? Zakos.
Nie.
Zakos. Ej, który, ile masz lat, grubas?
Kobiety o wiek się nie pyta.
Czy ty jesteś, czyli kobieta, nie?
Oj chuj wie.
Ale kogo chuj?
Czekaj, czternaście mam.
A czego czternaście? <laughs> Czego czter...
Bo...
Czego masz czternaście?
Nie wiem, zapytaj się mojego rocznika. O, już bani nie mam chyba.
Jak się ból głowy.
Głośniej, głośniej. Łup, łup.
Ej. Gruby.
Dobra, jestem. Jadę zapiekankę.
Gruby. Gruby.
I co, udawiłeś się?
Ej, stanie, słuchaj tego. Gruby, ile masz lat?
On ma więcej cię, czternaście.
Ale słuchaj, gruby, ile masz lat?
Kobiet o wiek się nie pyta, już ci mówiłem.
<laughs>
Ej, a ty kobieta czy chłopak jesteś?
Obojniak.
Chłopak.
A nie, a nie dziwka?
Dobry zakład.
Jestem obojniak.
A co ma obojniak?
Chuja.
I co jeszcze?
We wsi.
A dlaczego we wsi, a nie w mieście?
Bo kurwa w Poznaniu!
Ej, ale Poznań to nie wieś.
Dobra, odpierdolta się wszyscy, mam was wszystkich w dupie.
<laughs> Dlaczego?
Bo miała być soplica za pięć minut.
Zaraz się niesie.
Jebać was dupę!
No to za... Czekaj, zadzwonię.
Gdzie kurwa zadzwonisz?
No, siema Peon.
Gruby, idziesz na miankę czy nie?
Ej, siema Peon, ej. Peon, za ile będzie soplica u grubego?
Co?
No, będzie gdzieś tak za piętnaście minut. No dobra, no to Grubas na ciebie czeka, za piętnaście minut będzie, tak? No tak, dobra, to na razie. I co? Ej, Peon powiedział...
Gruby!
Peon powiedział, że będzie za piętnaście minut.
Gruby glocku.
Ej, <laughs> ej, to było szczere. Przydupa z jakiejś dzwoni, a stara moja. Ej.
Co?
Gruby.
Dobra, na razie.
Dobra.
Pa, kocham cię.
I gdzie twoja mama powiedziała? Gruby.
Co?
Co twoja matka powiedziała?
Że mam psa wyprowadzić.
A dlaczego?
Bo pies ma małego.
To tak jak ty.
Ej, a, ej, a wyprowadzisz go czy nie?
Nie, wyrzuciłem z okna, wiesz.
A pomożesz mi?
No pomogę ci.
To za ile przyjdziesz?
Za piętnaście minut, dobra?
Ej, kurwa, za piętnaście minut. Czy chuja podsmażę?
Co ja bijesz taniec głupku?
Oj. No to co, za piętnaście minut mam być u ciebie?
I tak nie będziesz, tylko tak mówisz.
Będę naprawdę, co nie stanie jest, że będę za piętnaście minut? Wszyscy będziemy.
No będzie.
Czeja będzie za, czeja będzie za piętnaście minut?
Będziemy.
Oczywiście.
I tak wam kurwa okna powybijam, nie ma chuja!
Zakos będziesz? Zakos będziesz? Zakos będziesz?
Będę.
Peon będziesz? Będę. To co? I za piętnaście minut grubas, nie?
Nie wiem, nie wiem.
Jak nie chcesz, to za dwadzieścia możemy.
A przedstawcie mi się.
Gruby! Grubasie!
Co, siurdaku?
Idziesz do zamiankę czy nie? Bo mi się pyta.
Po co?
Bo mi się pyta, czy idziesz. Idziesz czy nie?
To powiedz, żeby zadzwonił do mnie. Dobra, kurwa?
Ta, dobra, cipkę mam mokrą.
A która to?
To za, to ten. A jaką chcesz? Mamy cztery. Trzy, sorry, bruneta.
Ja jestem piąta.
Mamy trzy, a nie cztery.
Od kiedy ty jesteś pizdą?
Nie jestem.
Dobra, ja też to kręciłem.
A kiedy?
Jak poszłeś wczoraj.
A wczoraj mnie nie było.
Jak cię nie było?
A kto ja jestem?
Polak mały.
Jaki znak mój?
Wódka mała.
Co tam dalej jest? Bo
Co, zatkało ku...
Zakos.
You talking to me, ej, I,
No.
Działa ten serwer?
I, I have gi, ej, I, I have gi, I,
Nie jeszcze.
Co oni tam robią, nie?
zamknij się, I, ej, grubas.
No.
I,
Co ty kurwa jesteś chudzielcu?
I have more wódka, give you, give you, give you more wódka?
Poczekaj, bo Damianek dzwoni!
Yeah!
A gdzie to Damianek? Ej. A gdzie to Damianek jest?
Taki kolega.
Dobra. Kończymy nagrywać.